Cześć, witajcie na kanale Promocje Czas. Dzisiaj znowu zaglądamy do Biedronki, gdzie czekają na nas prawdziwe perełki. Od nowoczesnych produktów dla dzieci i stylowych ubrań dla kobiet, aż po praktyczne akcesoria do domu, wygodne wyposażenie łóżka i pomysłowe gadżety kuchenne. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, mam dla Was małą prośbę. Według statystyk aż 99% osób, które oglądają moje filmy, nie subskrybuje kanału. Jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi promocjami i pomagać mi rozwijać promocje Czas, koniecznie kliknijcie subskrybuj i włączcie dzwoneczek. Zostańcie ze mną do końca, bo przygotowałam dla Was solidną dawkę inspiracji i kilka naprawdę wyjątkowych okazji. Zaczynamy! I to by było na tyle w dzisiejszym przeglądzie Biedronki. Mam nadzieję, że znaleźliście coś, co przypadnie Wam do gustu. Czy to dla Waszych pociech, do domu albo do kuchni. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, które produkty najbardziej Was zainteresowały. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, pamiętajcie o subskrypcji kanału Promocje Czas. To naprawdę pomaga mi tworzyć dla Was kolejne filmy o najlepszych okazjach. Zostawcie też łapkę w górę i koniecznie zostańcie z nami na dłużej, żeby nie przegapić żadnych nowych promocji. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.